Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Wróciła z kancelarii notarialnej z drżącymi dłońmi, nie wiedziała jeszcze, że trzy mieszkania, które odziedziczyła, rozbiją jej rodzinę na zawsze. Słońce chyliło się ku zachodowi, gdy Helena zamknęła ciężkie drzwi kancelarii notarialnej. W dłoniach trzymała teczkę z dokumentami, które miały na zawsze zmienić jej życie i życie jej rodziny. Szła powoli przez brukowaną ulicę, czując, jak w jej wnętrzu miesza się zaskoczenie, wdzięczność i niepokój. Notariusz właśnie poinformował ją, że po śmierci swojego dawnego przyjaciela i szwagra, brata jej zmarłego męża, Antoniego, została główną spadkobierczynią trzech mieszkań w centrum miasta. To nie był żart. Wszystko było zapisane prawnie i jednoznacznie. Helena nigdy nie spodziewała się takiego obrotu spraw. Antoni przez lata był człowiekiem zamkniętym, samotnym, bezdzietnym. Rodzina sądziła, że po jego śmierci cały majątek trafi do jej syna Pawła lub jego żony Marty. W końcu to oni byli najbliższą rodziną. Helena zawsze była traktowana jak ktoś zbędny, jak staruszka, której rola skończyła się wraz z wychowaniem syna. Teraz jednak los odwrócił karty. Kiedy dotarła do domu, drzwi otworzył jej Paweł. Na jego twarzy widać było lekką niecierpliwość. Mamo, długo cię nie było. Jak poszło u notariusza? Zapytał chłodno. Helena zdjęła płaszcz, odetchnęła głęboko i powiedziała. Paweł. Antoni zostawił mi w spadku trzy mieszkania. Wszystkie na moje nazwisko. W pokoju zapadła cisza. Marta, jego żona, która właśnie wycierała blat w kuchni, zamarła. Powoli odłożyła ścierkę, patrząc na teściową z szeroko otwartymi oczami. Tobie? Zapytała tonem, w którym pobrzmiewało zdumienie i niedowierzanie. Chyba coś źle zrozumiałaś, mamo. Antoni zawsze mówił, że wszystko zostawi Pawłowi. Helena usiadła w fotelu. Nie, kochani. Wszystko jest czarno na białym. Notariusz potwierdził. Antoni napisał testament rok temu. Napisał, że chce, bym to ja miała te mieszkania. Podobno za serce, którego nigdy nie brakowało, gdy inni odwracali wzrok. Słowa te zawisły w powietrzu jak ciężka kotara. Paweł zacisnął usta, a Marta spojrzała na niego znacząco. Czyli, zaczęła powoli, czyli teraz wszystko należy do ciebie? Trzy mieszkania? Na twoje nazwisko? Helena skinęła głową. W jej oczach było zmęczenie, ale i coś jeszcze spokój. Wiedziała, że to, co się dzieje, wzbudzi zazdrość i podejrzenia. I miała rację. Jeszcze tego samego wieczoru usłyszała szepty zza drzwi sypialni syna. Musimy coś z tym zrobić, Paweł. Przecież ona sobie nie poradzi. Wiesz, że to wszystko pójdzie na marne. Głos Marty był ostry.
Poza tym, przecież to niesprawiedliwe. Antoni był twoim wujkiem, nie jej. Wiem, ale nie mogę jej nic narzucić. Odpowiedział Paweł z wahaniem. Ona ma pełne prawo do spadku. Prawo prawem, ale my mamy przyszłość, dziecko na utrzymaniu, kredyt. A ona co? Emerytura i kot. Helena leżała w łóżku, słuchając tych słów, które przeszywały ją jak sztylety. Nie płakała. Już dawno się nauczyła, że łzy nic nie dają. Wiedziała tylko jedno, że musi teraz chronić to, co dostała, nie dla pieniędzy, lecz dla swojej godności. Następnego ranka przy śniadaniu Paweł był nadzwyczaj milczący, a Marta udawała serdeczność. Mamusiu, może pomoglibyśmy ci z tymi mieszkaniami? Wiesz, formalności, wynajem, rachunki, zaczęła słodko. Helena uniosła wzrok i odpowiedziała łagodnie. Dziękuję, Marto. Ale dam sobie radę. Wtedy po raz pierwszy zobaczyła w oczach synowej błysk, nie życzliwości, lecz gniewu. Wiedziała, że to dopiero początek. Minęły trzy tygodnie od dnia, w którym Helena wróciła z kancelarii notarialnej. Z początku wszystko wydawało się spokojne, aż zbyt spokojne. Paweł i Marta zaczęli zachowywać się podejrzanie uprzejmie. Codziennie pytali, jak się czuje, czy czegoś jej nie potrzeba, przynosili zakupy, nawet oferowali pomoc w porządkach. Helena, mimo wieku, była bystra. Czuła, że za tą nagłą troską kryje się coś więcej niż zwykła rodzinna miłość. Pewnego dnia, gdy wróciła wcześniej ze spaceru, usłyszała przez uchylone drzwi rozmowę Marty przez telefon. Tak, mówiłam ci, że ma wszystko na swoje nazwisko. Trzy mieszkania w centrum. Jej głos brzmiał podekscytowanie i pełen irytacji. Ale spokojnie, to tylko kwestia czasu. Paweł porozmawia z nią, przekona ją, że powinna przepisać jedno na nas, dla wnuka. Staruszki są naiwne, da się to załatwić. Helena poczuła, jak serce zaczyna jej walić. Odeszła cicho od drzwi i usiadła w salonie, starając się uspokoić. Nie mogła uwierzyć, że Marta, kobieta, którą traktowała jak córkę, knuła coś takiego. Ale postanowiła nie reagować, jeszcze nie teraz. Chciała zobaczyć, jak daleko są gotowi się posunąć. Wieczorem Paweł usiadł obok niej na kanapie, uśmiechając się sztucznie. Mamo, myślałem, może jedno z tych mieszkań moglibyśmy wynająć razem? Ty byś miała zysk, a my zajęlibyśmy się wszystkim, rachunkami, lokatorami. Helena spojrzała na niego spokojnie. Czy to twój pomysł, czy Marty? Zapytała cicho. Paweł zamilkł na chwilę. Mój, mamo. Chcę, żebyś miała mniej stresu. Helena uśmiechnęła się lekko. Dobrze, synku. Pomyślę o tym.
Ale tej nocy nie mogła zasnąć. Wiedziała, że nie może im ufać. Następnego dnia poszła do banku i przeniosła wszystkie dokumenty dotyczące mieszkań do sejfu. Chciała mieć pewność, że nikt nie zrobi nic za jej plecami. Kilka dni później Marta zaproponowała wspólne spotkanie rodzinne w jednym z mieszkań, które Helena odziedziczyła. Może urządzimy tam coś w rodzaju świętowania? W końcu to duża sprawa. Powiedziała słodkim tonem. Helena, przeczuwając podstęp, zgodziła się. Podczas spotkania atmosfera była nienaturalna. Wszyscy udawali radość, ale napięcie wisiało w powietrzu. Marta cały czas mówiła o planach na przyszłość i możliwości inwestycji. Paweł milczał, unikając spojrzenia matki. W pewnym momencie Marta, z udawanym uśmiechem, podała Helenie teczkę. Zobacz, mamo, przygotowaliśmy dokumenty, które mogłyby ci ułatwić życie. Tylko podpisz tutaj, a my zajmiemy się wszystkim. Helena spojrzała na kartki. Na pierwszej stronie widniały słowa: przekazanie praw własności. Podniosła wzrok i spojrzała im obojgu w oczy. Myślicie, że nie wiem, co robicie? Zapytała cicho, ale stanowczo. Że nie słyszałam waszych rozmów? Marta pobladła. Mamo, to nie tak. Właśnie tak, przerwała jej Helena. Chcieliście mnie oszukać. Własną matkę i teściową. Paweł spuścił wzrok, a cisza, jaka zapadła, była bardziej wymowna niż jakiekolwiek słowa. Helena wstała powoli, odłożyła teczkę i dodała. Nie jestem głupia. Widziałam, jak patrzycie na mnie i na to, co dostałam. Ale pamiętajcie, że Antoni wiedział, komu może zaufać. Dlatego nie zostawił nic wam. Następnego dnia Paweł spakował kilka rzeczy i wyszedł, nie mówiąc słowa. Marta została, próbując jeszcze przez kilka dni udawać skruchę, ale w końcu i ona się wyprowadziła. Helena została sama, przynajmniej tak myślała. Dopiero wtedy dowiedziała się od sąsiadki, że Marta i Paweł próbują skontaktować się z notariuszem, by ponownie otworzyć sprawę spadkową. Chcieli ją podważyć. To był moment, w którym Helena zrozumiała, że musi bronić się nie tylko przed chciwością, ale też przed zdradą ludzi, których kochała najbardziej. Minął miesiąc od dnia, w którym Helena odkryła prawdziwe intencje swojego syna i synowej. Od tamtej pory jej dom pogrążył się w ciszy. Czasem przerywało ją tylko tykanie starego zegara i miauczenie kota. Choć bolało ją serce, czuła dziwny rodzaj ulgi. Prawda, nawet bolesna, była lepsza niż fałszywa miłość. Wiedziała jednak, że to jeszcze nie koniec, że Paweł i Marta nie odpuszczą. I miała rację.
Pewnego dnia otrzymała list polecony. Gdy otworzyła kopertę, zobaczyła wezwanie do sądu. Marta i Paweł złożyli wniosek o ponowne otwarcie sprawy spadkowej, twierdząc, że Helena manipulowała Antonim w ostatnich miesiącach jego życia. Chcieli udowodnić, że testament był wynikiem wpływu i nie odzwierciedlał prawdziwej woli zmarłego. Helena usiadła w fotelu, trzymając pismo w dłoniach. Z jej oczu nie popłynęła ani jedna łza. Zamiast tego zadzwoniła do notariusza. Panie mecenasie, wygląda na to, że rodzina nie potrafi zaakceptować decyzji Antoniego, powiedziała spokojnie. Proszę przygotować wszystkie dokumenty i nagrania. Chcę, żeby prawda wyszła na jaw. W dniu rozprawy sala sądowa była pełna. Paweł siedział obok Marty, oboje ubrani elegancko, z kamiennymi minami. Udawali ofiary. Kiedy sędzia zapytał o szczegóły, ich adwokat rozpoczął długie przemówienie o starszej kobiecie, która wykorzystała samotnego, chorego człowieka dla własnej korzyści. Ludzie na sali patrzyli na Helenę z mieszaniną zdumienia i współczucia. Kiedy przyszedł czas na jej głos, wstała powoli. W dłoniach trzymała cienką teczkę. Wysoki sądzie, zaczęła cicho, ale pewnie. Antoni był moim szwagrem, ale przede wszystkim człowiekiem, którego nigdy nie opuściłam. Kiedy był chory, odwiedzałam go codziennie. Karmiłam go, dbałam o jego leki, a Paweł i Marta wtedy nawet nie dzwonili. W tej chwili notariusz wstał i przekazał sędziemu pendrive. Na tym nagraniu znajduje się wideo z podpisania testamentu, powiedział. Zgodnie z prawem, Antoni poprosił o nagranie, by uniknąć wątpliwości. W sali zapadła cisza, gdy ekran rozbłysł. Wideo pokazywało Antoniego siedzącego przy biurku, uśmiechniętego, choć wyraźnie słabego. Chcę, żeby wszystko, co mam, trafiło do Heleny, mówił spokojnym głosem. Bo tylko ona pamiętała, że jestem człowiekiem, a nie bankomatem. Niech ma te mieszkania. Niech będzie to moje podziękowanie. Po sali przetoczył się szmer. Marta spuściła głowę, a Paweł zbladł. Sędzia przerwał nagranie i spojrzał surowo na młodą parę. Nie ma podstaw do podważenia testamentu. Sprawa zamknięta. Helena odetchnęła. Nie triumfowała, nie uśmiechnęła się. Tylko powoli zebrała swoje rzeczy i wyszła z sali. Po raz pierwszy od dawna czuła spokój. Na schodach sądu dogonił ją Paweł. Mamo, przepraszam, wyszeptał, spuszczając wzrok. Marta mnie przekonała, ja nie wiedziałem, co robić. Helena spojrzała na niego łagodnie. Wiesz, synku, pieniądze przychodzą i odchodzą.
Ale zaufanie, raz stracone, nie wraca. Odwróciła się i odeszła. Słońce padało na jej twarz, a powiew wiatru poruszał siwe włosy. Wiedziała, że nie będzie już nigdy taka sama, że życie, które miała, przestało istnieć, ale może właśnie teraz zaczynało się coś nowego. Kilka miesięcy później Helena wynajęła jedno z mieszkań młodej rodzinie z dwójką dzieci. Drugie przekazała fundacji pomagającej samotnym matkom. Trzecie zostawiła sobie, swoje miejsce spokoju i wspomnień. Czasami wieczorem siadała na balkonie z herbatą w dłoni i patrzyła na zachód słońca. Nie potrzebowała już niczego więcej. Wiedziała, że Antoni widzi z góry i uśmiecha się. Bo jego decyzja nie tylko odmieniła jej życie, przywróciła jej wiarę, że dobro, nawet jeśli długo czeka, zawsze wraca.